Siemanko ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team. W dzisiejszym odcinku mamy zamiar kontynuować Ligę Siódmą, czyli zagrać sobie dwa mecze lub trzy mecze w Lidze Siódmej i zdobyć jak najwięcej punktów. No i to by chyba było na tyle. Widzimy się, gdy znajdzie nam jakiegoś przeciwnika. No dobra ziomeczki, znalazło nam skład. Gramy z FC Brazylia, wcale nie ma Brazylii, jest Liga Francuska, Angielska i Hiszpańska, więcej hiszpańskiej. No ale widzę Eto tam na napadzie i
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
nie pamiętam, David Luiz chyba.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
Coś takiego, nie David Luiz, nie wiem, nieważne, gramy.
Czy to wykorzysta?
Eto, strzał!
Zdecydował się na
Jezus, poprzeczka! I Benteke i nie ma gola. Utracono połączenie serw z przeciwnikiem. Kurde, no niezbyt dobrze. To niezbyt dobrze wróży. No cóż. No to co? Szukamy następnego przeciwnika. No dobrze, mamy kolejnego przeciwnika. Germany Pro Squad. Uuu. Niemcy. No to niezbyt dobrze wróży dla mnie.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Zobaczymy, co to będzie. Eto, pierwsza akcja!
Świetne podanie.
Uderzenie!
Strzelał. Nie złapał Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sung Pan Kyo.
Ło, i nie ma gola. Już pierwsza 2 minuty i już mieliśmy sytuację. Dość... Poprzeczka i gol! I mają gola. No i pierwsza ich akcja w meczu i strzelają nam gola. Myśmy mieli taką ładną akcję. Nie trafiliśmy.
Popatrzmy, Burek, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Jezus Maria.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom. Kapitalnie dograł tę piłkę w pole karne.
Ach, wyłącz tą powtórkę, człowieku. Kto chce to oglądać? Mnie to nie ciekawi w ogóle.
Pierwszy.
I mają kolejnego gola.
Bramka.
Aubameyang. Jezu. To jest po prostu tragedia.
Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież mózgowo
Nie będę oglądał powtórki, bo przegrywam już 2-0.
Świetne.
Benteke! I gol! Benteke! Nigdy na tym zawodniku nie mogę się zawieść. Po prostu jest wyśmienity. Jestem bardzo zadowolony z niego.
wszystko.
Oszukał obrońcę.
Ale ślicznie uderzył.
I mają kolejnego gola.
Gola, proszę Państwa.
Aubameyang. Nawet nie zdążyłem... Nie skapnąłem się, kiedy oni to trafili.
Ależ to było niesamowite uderzenie
Naprawdę, no...
Huknął z powietrza. To musiało zakończyć.
Masakra.
Czy to wykorzysta?
Eto! Strzał!
Jest okazja!
I nie ma gola! Jezus, nie! Sprzedaję go, sprzedaję go!
Jest ostrożny.
Na waszych oczach go sprzedam.
Jak to wykorzystają?
Tylko po tym meczu go sprzedaję. Koniec.
Dobra główka.
Masakra. Nie, ja z nim nie będzie już u mnie więcej w tej drużynie. Koniec. Benteke, strzał, gol! Kolejny gol Benteke. Wykiwałem wszystkich zawodników i strzeliłem gola Benteke. Pokażę to chyba na powtórce, bo po prostu strasznie mi się to spodobało.
Bramka kontaktowa, proszę państwa.
Tutaj zły wślizg mojego przeciwnika i gol Benteke. Super. Rzut wolny z 30 metrów. Strzela Schürrle. Pewnie nie trafię, ale zobaczymy, co z tego będzie. Wow, mało brakło, naprawdę bardzo mało brakło. Ach. Coraz lepiej wykonuję już te rzuty wolne. Nani! Uderza! I gol! Piękne podanie Benteke i strzał na niego. Po prostu jestem zadowolony ze wszystkich moich murzynów u mnie w drużynie, ale nie z Etto. Nie z Etto. Obejrzcie powtórkę. Podanie Benteke, Nani wyszedł pięknie i strzał gol. Takie gole się chce oglądać. Schürrle, Schürrle. Dośrodkowywuje. Benteke i nie ma gola. Kurczę. Ale szkoda. Mamy róg. 90. minuta. Czy Cole to wykorzysta? Znaczy nie Cole, tylko ktoś, kto jest w polu karnym.
Zmarnowany. Będzie strzelał. Tak pasjonująca końcówka meczu.
Nie. Mamy 4-3, odrobiłem straty. Jest bardzo dobrze. I koniec meczu. Wynik jest zadowalający. 4-3 dla mnie. Odrobiłem bardzo dużą stratę.
3 punkty i duży optymizm przed następnymi meczami.
Ale to tyle akcji skrzaniłem. Dopiero w 90. minucie obudził się i trafił gola. Ale trafił, to jest ważne. Mówiłem, że go sprzedam już w tym meczu. Ale się jednak powstrzymam, jeszcze go zostawię. Może moje słowa, moje zastraszenie go, że go sprzedam, coś obudziły w nim z prawdziwego zawodnika i będzie grał na miarę swoich możliwości, bo nie kosztował mało. No chyba no to tyle i widzimy się, gdy znajdzie następnego przeciwnika. No dobra, mamy kolejnego przeciwnika. FC Zawloch, nie wiem co. No, skład angielski. Uuu. Na bramce stoi Szczęsny u niego.
No nieźle, nieźle. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Eto, strzał, gol! No. Jednak zastraszenie Murzyna skutkuje. Po prostu czuję respekt teraz przed swoim wodzem i wie, że ma strzelać bramki, bo jak nie, to go sprzedam. Więc skutkuje. Oskar! Strzela, nie strzela, no nie. A taka piękna akcja. No i w tym momencie przeciwnik nam strzela gola. Welbeck strzela nam gola. Jejciu, kurcze, blade. Schürrle, Schürrle biegnie już do dośrodkowania i nie dośrodkowuje. Eto wspaniale się uwolnił, strzela! Jezus, nie trafia, troszkę przymocno kopnąłem, mogłem, to w sumie moja wina teraz, ale mogłem uderzyć tak jakby z fałsza, no. Kurczę. O, Oskar, dośrodkowanie, Benteke, gol!
Ta bramka daje im prowadzenie.
Niewykorzystana sytuacja to brat Murzyn wykorzystuje jego sytuację i trafia Benteke.
Skończył głową tę akcję.
Jak zwykle niezwyciężony. No i właśnie w tym momencie tracimy po raz kolejny połączenie z przeciwnikiem. Albo tak mi się tylko wydaje. Czyli co to znaczy? O Jezus. Rozłączyło mi internet. O my z mojej winy teraz. Nie no, zasrany internet. Czy to... Może i nie tak, że mój internet. W sumie... No nie wiem, no działa normalnie. No działa. Tylko po prostu jej coś odwala. No cóż, ziomeczki, no to kończymy ten odcinek i widzimy się w następnym. Siemanko!